Cześć, witajcie. Z racji, że sezon na jednoślady w pełni, więc pojawiają się jednoślady, które tego sezonu rozpocząć nie mogą. Mamy tutaj skuter Benzer pięćdziesiąt, silnik dwusuwowy. Problem polega na tym, że skuter nie chce odpalić, stał dość długo, bo z tego co ym, właściciel mówił, to skuter przestał cztery lata i no po tych czterech latach po prostu nie chce odpalić. Paliwo było świeże wlane, olej świeży, nowy akumulator. Tutaj tylko jeszcze wspomnę, że skuter ma przejechane pięć i pół tysiąca kilometrów. Jak widać, jest dość zadbany, nie jest jakiś zmęczony. Całkiem przyzwoicie wygląda. Tu jakieś już plasticzki troszeczkę odstają, no ale to jak to w tych skuterkach. I em, nie było z nim większego problemu, po prostu był serwisowany co roku, z tego co, co klient opowiadał. Natomiast właśnie teraz powstał problem z odpaleniem tego, e, tego skuterka. No więc e, będziemy sobie diagnozować, e, co się stało. Od czego warto rozpocząć sobie taką diagnostykę, taki przegląd, gdy mamy taki problem. Na początku sprawdziłbym po prostu właśnie naładowanie akumulatora, czy iskra jest, czyli odkręcamy, ściągamy sobie kapturek, odkręcamy sobie świecę, albo kopiemy kopką tutaj, albo za pośrednictwem rozrusznika, no sprawdzamy, czy ta iskra występuje. Następnym elementem jest to sprawdzenie drożności przewodów paliwowych, kranika podciśnieniowego, czy to paliwo nam dochodzi do tego gaźnika. Tutaj z racji, że jest dozownik oleju, wiadomo, ten olej gdzieś do tego gaźnika może wpłynąć, ta pompka może gdzieś przepuścić ten olej, może dojść do zalania olejem gaźnika, może być jeszcze kilka innych jeszcze problemów. Natomiast po kolei sprawdzamy sobie jeszcze drożność filtra powietrza, czyli odkręcamy tą tutaj puszeczkę i sprawdzamy sobie, jak wygląda nasz filtr powietrza, czy nie jest brudny i co tu się znajduje. Ja tu rozkręciłem wcześniej, w filtrze powietrza był olej, czyli tak po prostu jakby z tego gaźnika ten olej nam tutaj yy, po prostu gdzieś wyciekł i, i on tutaj na spodzie tej puszeczki się znajduje. Tutaj będziemy po kolei sobie rozważać elementy krok po kroku, yy, także zaraz przystąpię do jego tutaj rozkręcania. Będziemy sobie pewnie odkręcimy sobie tutaj, podniesiemy sobie siedzenie, dostaniemy się od góry do gaźnika, zdemontujemy ten gaźnik, wyczyścimy, kolejno sprawdzając właśnie tą, tą yy, też drożność tych przewodów paliwowych.
Zobaczymy, co tu się będzie działo. Ja go próbowałem odpalać na samostarcie, więc psiknąłem kilka razy samostartem do, tutaj do filtra powietrza w kierunku właśnie gaźnika. Skuter odpalił od razu, popracował chwilkę i silnik zgasł. Więc jest tutaj problem definitywnie z dostarczeniem po prostu paliwa. Natomiast co jeszcze? Kopcił dość mocno, także wydaje mi się, że po prostu nadmiar oleju, który, który nam się gdzieś przelał tą pompką z tego dozownika, może też znajdować się w naszej skrzyni korbowej. Co z jednej strony nie jest to takie złe, bo jednak to konserwuje, smaruje nam te elementy, więc pod tym względem nie jest to może bardzo złe, natomiast przy odpaleniu może nam to też zarzucić świecę i też o, uniemożliwić odpalenie. Natomiast dobrze jest sobie po kolei pewne punkty posprawdzać, aby też przy okazji właśnie zweryfikować stan niektórych elementów, zwłaszcza przed sezonem, kiedy jeszcze ten nie mamy jakiegoś ciśnienia, żeby już jeździć motorkiem, bo wiadomo, że teraz to już sezon w pełni, każdy chciałby korzystać ze swojego jednoślada i cieszyć się z tym, że może jeździć, i takie niespodzianki często nas denerwują. Więc tak dzisiaj będzie o skuterku, o przeglądzie skuterka. Na kanale jest kilka filmików na temat skuterów. Także zapraszam serdecznie do zapoznania się z tymi materiałami. Może komuś coś się przyda i w czymś pomoże. Jak również zachęcam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco w tym, co tutaj na kanale się będzie działo. Także zapraszam do oglądania. Żeby zademonstrować, o co chodzi i jak silnik się zachowuje, spróbuję go uruchomić na samostarcie, czyli prysnę troszeczkę samostartów w tą rurę od filtra powietrza i spróbuję pokręcić rozrusznikiem. Sami usłyszycie, co się będzie działo. Tak to mniej więcej wygląda. Na samostarcie silnik się odzywa, ale po wypaleniu samostartu silnik gaśnie. Zdemontowałem siedzenie razem z tym całym kufrem pod siedzeniem, który jest na nasze wszystkie szpargały, które ze sobą wozimy, i w tym momencie mamy tutaj dobry dostęp do naszego gaźnika, do naszego kranika podciśnieniowego.
Jak również jest tutaj widoczny ten kolektor sond pod spodem. Tutaj znajduje się uszczelka i ten zaworek klapkowy czy membranowy. Tu jest łącznik gumowy naszego gaźnika. Widzimy, że jest cały tutaj taki osmolony, więc być może już może nawet gdzieś mógł ulec uszkodzeniu i pęknięciu. Jest to też element, który jest ważny, bo jeśli tu powstanie jakaś nieszczelność, to będzie nam silnik zaciągał lewe powietrze. Wspomnę jeszcze o tutaj filtrze powietrza. Odkręciłem sobie tą osłonę. Tak wygląda filtr powietrza. Nie jest on w tragicznym stanie, natomiast co możemy zaobserwować, to ten brzeżek jest cały tym olejem nasączony. Tu widzimy ten olej, o którym mówiłem. Tutaj może być to spowodowane właśnie tym, o czym mówiłem, że z dozownika oleju gdzieś ten olej nam po prostu przecieka do gaźnika. No i tutaj z tej gardzieli po prostu nam cofa się do naszego filtra. Równie dobrze może być też tak, że będzie nam zalewał ten, yy, tą skrzynię korbową. No i silnik, jeśli nawet odpali, może bardzo mocno kopcić. No, nie będziemy silnika tutaj rozbierać po to, żeby ten silnik wyczyścić, on po prostu musi to wypalić. Ym, I w ten sposób możemy to jedynie usunąć. Zaczniemy sobie od gaźnika, bo wydaje mi się, że największe prawdopodobieństwo tutaj jakichś problemów będzie właśnie w nim. Przy okazji zobaczymy sobie tą gumę, w jakim jest stanie i przetestujemy sobie kranik podciśnieniowy. Działa na tej zasadzie, że podciśnienie wytworzone tutaj w silniku za pośrednictwem tego przewodu, w którym to, to ciśnienie, czy to podciśnienie zasysa nam też tą membrankę znajdującą się w tym kraniku, przepuszczając nam wtedy paliwo ze zbiornika tutaj tym wężem do gaźnika. Więc najprostszy sposób jest taki, odpinamy ten przewód w tym miejscu, tutaj przy jakby początku tego gaźnika, przy tym tutaj wejściu tego łącznika. Odpinamy ten wężyk, no i ustami oczywiście możemy w to włożyć wężyk czysty, żeby nie brać takiego brudnego wężyka do ust. Wystarczyłoby tylko po prostu podciągnąć powietrze, nasłuchując tego, wyczuwając to, czy pulsacyjne zaciąganie powietrza powoduje ruch tej membrany, a tym samym jeśli ściągniemy ten przewód tutaj z tego króćca, to zasilanie, ten przewód paliwowy, to powinno nam zacząć paliwo cieknąć. Także ten przewód do butelki na przykład lub do jakiegoś tam garnuszka, do szklanki, co tam macie pod ręką, jakiegoś tam pojemniczka, a ten przewód po prostu zaciągamy powietrze i obserwujemy, co się będzie działo. Może być sytuacja taka, że po prostu z biegiem czasu gdzieś tu coś nam się w tym zbiorniczku odłożyło i tu w tym kraniku nazbierał się nam jakiś syf, który nam będzie powodował przytkanie tego, tego, tej, tej drożności tego kranika i tym samym paliwo może nie dochodzić nam do gaźnika. Gaźnik zdemontowany razem z tą tutaj gumą, z tym łącznikiem i e, obudowa <clears throat> tego filtra również. E, tutaj ta obudowa trzyma się jeszcze takimi dwiema e, tutaj śrubami przykręconymi w tym miejscu i, i w tym miejscu. Natomiast co tu jeszcze? To, co już zdiagnozowałem. Kranik podciśnieniowy jest sprawny, działa. Pociągając tutaj powietrze tym wężykiem, to tym wężykiem drugim paliwo nam cieknie. Tutaj jeszcze jest przewód olejowy, na razie się nim nie zajmujemy. Co jeszcze? Odpinamy sobie ssanie, demontując gaźnik i demontujemy przepustnicę, którą musimy wykręcić tu taką śrubeczkę i to na to dokładnie wszystko wyjeżdża. Kilka słów jeszcze o, o elektronice, która tu się znajduje, takich ciekawych rzeczach, czyli tutaj jest moduł zapłonowy, także jeśli nie macie iskry, problem z odpaleniem lub nawet jest iskra, ale słaba, warto sobie ten moduł podmienić, jeśli jest problem z uruchomieniem skutera. Ok. Gaźnik. Tak wygląda gaźniczek. Tutaj, o, co nam tu już kapie z tego. No, normalnie sam olej. O, widzicie, co się dzieje? Olej. Rozbiorę ten gaźnik, umyję te wszystkie elementy, wydmucham, założymy i zrobimy próbę, czy nam ten skuterek odpali. Być może, mam nadzieję, że tak. Gaźniczek umyty, wydmuchany. Możecie użyć benzyny do mycia gaźnika, możecie użyć do tego dedykowanej chemii do czyszczenia przepustnic czy do czyszczenia gaźników. Natomiast z jeszcze kwestii, które tutaj mnie troszeczkę zdziwiły, to jest ta uszczelka, która idzie pod tutaj, w tym miejscu. Jest to uszczelka od naszego yy, ssania. Yy, ta uszczelka była po prostu krzywo założona. Ona tak po prostu, bo widzicie, nawet jak ją teraz tak ułożę, to widać, że ten brzeg tutaj yy, tej uszczelki wystaje poza tutaj to jej miejsce.
Tym samym uważam, że mogła tu się tworzyć jakaś nieszczelność. Teraz tak, od tej strony co my tu mamy? Tu mamy takie dwa miejsca, w którym znajdują się dysze. Tak to wygląda. To jest dysza główna. Znajduje się ona w tym miejscu tutaj. Drożność, drożność tej dyszy no, jest kluczowa, dlatego żeby to paliwo się mogło przedostawać dalej do gaźnika z misy tutaj tego, tej misy pływakowej. Tutaj jest ta misa, tu znajduje się nasze paliwo i po prostu to paliwo przez tą dyszę główną dostaje się nam dalej tutaj do tej gardzieli tego gaźnika, no i tym samym do silnika. Jeśli tutaj będzie coś zatkane, no to nie ma mowy o tym, żeby silnik nam odpalił. Więc tutaj sprawdzamy dysze, czy są drożne. Możecie sobie latarką podświecić od spodu, możecie sobie popatrzeć po prostu o, w ten sposób, na przykład do jasnego. <laughs> Więc widzicie, jest drożna, jest drożna. Warto sobie przedmuchać, tak samo taką dyszę tutaj też warto sobie, warto sobie zwrócić uwagę. Yy, ona ma takie drobne tutaj yy, otworki, więc tu najlepiej jest to wszystko poprzetykać. Ja już widzę, że miejscami jest troszeczkę to zabrudzone. Gaźnik po czyszczeniu, no troszeczkę wydmuchałem z niego różnego syfu, także coś było na rzeczy. Pomimo tego, co się wylało tutaj, bo to widzieliście przedtem, że olej z niego się, czerwony olej z mieszanki, tak jak do mieszanki, się wylał, więc był on zalany olejem ten gaźnik. Wrócę do tego automatycznego ssania, bo, bo nie powiedziałem, co tu się może dziać. Yy, oprócz tego, że właśnie tu możemy mieć jakąś taką nieszczelność, to jeszcze jest to, czy takie ssanie działa. A jak takie ssanie działa? No tutaj nie będę się yy, rozwodził nad tym jakoś specjalnie. Najprostszą metodą spra- sprawdzenia tego, czy nasze ssanie działa, to jest podpięcie go pod yy, tu akumulator. I najlepiej jest zrobić to w ten sposób, że jak widzimy ten tutaj, tutaj ten taki pręcik, to rysujemy sobie kreseczkę. Tak, albo robimy sobie jakąś taką dziurkę, tak jak w tym miejscu, tak żeby tam się pokrywało z naszym tutaj tym, z tą częścią. I w momencie, kiedy podłączymy to pod napięcie, to automatyczne ssanie ma za zadanie ten bolec nam wypchnąć. W środku znajduje się parafina, która pod wpływem temperatury zwiększa swoją objętość, wypychając ten bolczyk nam do przodu i możemy sobie wtedy zaznaczyć na przykład, że o, się na przykład tyle, czy tam tyle wysunął. Jeśli się nam wysuwa, to znaczy jest ok. Jeśli nam gorzej, jeśli się nam nie wysuwa, Nie, to możemy mieć podejrzenia uszkodzenia automatycznego ssania. Skręcimy to do kupy, zamontujemy to w już yy, w skuterku i spróbujemy odpalić. Kolejny sobie punkt, na który warto sobie zwrócić uwagę, to jest, widzicie, połączenie tej rury od gaźnika, która idzie do tej podstawy filtra. Tutaj nam przechodzi do wewnątrz. Tu wprawdzie jakaś tam uszczeleczka jest, ale ona nie gwarantuje nam żadnej szczelności. A tu, gdzie powinna być ta szczelność najważniejsza, tak, no to widzicie, co się dzieje. Kto... O. Patrzcie, co to jest. Kurde, guma do żucia. Silikon. No, no i takie rzeczy się robi. Takie rzeczy się robi, a potem jest problem, bo to też gdzieś tam wpadnie do, do środka, do filtra, zostanie zassane. To się kruszy wszystko. Poza tym nie daje żadnej gwarancji szczelności. Trzeba, dobra, to trzeba wszystko wyczyścić i tutaj od nowa to jakoś zakleić. To tak nie może zostać, bo to musi być szczelne. Także zwracajcie uwagę sobie nawet na takie szczegóły, bo to też ma, to też się przekłada na żywotność silnika, na pracę tego silnika w przyszłości, bo dostanie się piach, dostanie się jakiś kurz, dostanie się woda, pójdzie do silnika, do, do gaźnika, do silnika dalej i nie robi problemu. Wyczyszczone, zamontowane. <clears throat> Tutaj jest ten króciec zalany. Króciec, to połączenie między tym wężem a puszką filtra. Tu jest na e, kleju na gorąco. Robiłem próbę, w miarę to dobrze trzyma. Nic nie puszcza, nie odkleja się, więc zobaczymy. Eee, co dalej? Odpalamy. Eee, podciągnąłem sobie trochę paliwa, eee, tak mm, podciągając powietrze ustami, eee, żeby zalać komorę pływakową, by silnik mógł łatwiej załapać. Oprócz tego dociągnięte są śruby tutaj, te cztery od yy, tutaj zaworku membranowego, dla pewności, bo nie zaglądałem tam, zobaczymy, czy odpali.
Także widzicie, jak niewiele potrzeba, żeby czasami uruchomić sobie swój jednoślad, swój skuterek czy inny tam właśnie motorek po, po zimie, po dłuższym postoju. Tak jak mówię, no ten skuterek stał chwileczkę, także jest zastany. Jeszcze będę tego tutaj sobie sprawdzał. Na pewno trzeba podregulować troszeczkę dawkę jeszcze paliwa, bo trochę go coś tam tutaj przymula. Być może jest to też wynik tego, że w skrzyni korbowej jest dużo oleju, bo widzicie, jak kopci. Także myślę, że po przepaleniu tego wszystkiego on troszeczkę jeszcze bardziej użyje, także teraz po chwilę nim pewnie pojeżdżę, żeby zobaczyć. Natomiast w dzisiejszym materiale odnośnie takiej szybkiej diagnostyki to by było tyle. Zapraszam Was do kolejnych filmików. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.